Arturze, gdzie idziemy?
Idziemy zobaczyć nowego Explorera. To samochód, który przyjechał do nas z Wrocławia. Jesteśmy bardzo podekscytowani, więc niebawem, niebawem chodźcie z nami.
Yeah. Yeah.
Ależ ten samochód jest niesamowity. Już nie mogę się doczekać, kiedy nagramy w nim kolejny odcinek Karnij się Fordem. Karolina, wsiadaj, zapraszam.
Ładnie jest, ładnie jest.
Patrz na wieżę u góry w ogóle, ale trzeba.
Tutaj zobacz właśnie, jaką ma rozbudowaną konsolę.
My się tutaj spokojnie pozachwycamy. Jaki wielki schowek. I co, co, my, co my mamy tutaj? W zasadzie czego nie mamy? To chyba było lepsze pytanie, bo ten samochód jest mega wyposażony.
Hybryda typu plugin.
Mocy czterystu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych.
czterysta. To jest V sześć?
E, tak, silnik trzylitrowy z dziesięciobiegowym automatem, napędem na cztery koła. Tam z miejscem. Tylna kanapa jest regulowana i to każdy z foteli z osobna jest regulowany.
Jest taki amerykański, taki duży, nie? Znaczy, no, samochód. Właśnie chciałam powiedzieć, że ja to się zachwycam takimi małymi rzeczami.
Duże i małe zarazem.
Teodor, jak ci się podoba nasz Explorer?
Piękny. <laughs> Czy wy jesteście gotowi?
Czy my jesteśmy gotowi?
My nie jesteśmy gotowi.
Ja cały czas myślę o tym, gdzie my się wy- wymienimy.
Jak tu nie roz... <laughs>
<laughs> Nagrywamy, nie możemy sprawdzić systemu audio, ale jest też...
Jest na pewno Bang and Olufsen. Czuję się, jakbyś prowadziła Kugę. Momentalnie to jest... No niesamowity jest! Ależ ja cię polubiłem. To jest kolumbryna, Karolina. Przecież to jest ogromny samochód. Wygląd zewnętrzny?
Nie, dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Dynamiczne? To jest w ogóle rewelacja.
Chciałabym sprawdzić z tobą parking podziemny.
Okej. Słuchaj, co robisz dzisiaj? Może sprawdzimy parking podziemny.
<laughs> Sprawdzimy tutaj, pojeździmy sobie.
<laughs> Podziemne są fajniejsze. <laughs>
Czekaj. Chyba wjedziemy. <laughs> Wjechaliśmy. Bo nie ukrywajmy, że to jest samochód dla rodziny przede wszystkim. Tak mi się wydaje.
Tak.
Ja, ja sobie to sprawdzę.
No zobacz.
W liniach się umieścimy. Jezu, jak ty daleko siedzisz. Ko, sport jak każdy. Ładunek.
Wybuchowy. Zauważyłem, że ja już mam swoją standardową pozycję, jak z tobą zawsze jeżdżę. Jedna rączka tutaj, druga tutaj.
Pośladki lekko ściśnięte. Moment obrotowy jest bardzo wyczuwalny.
Dobra, dobra, dobra.
Jedziemy na trasę.
Tak. Pani kochana, tu, tu sobie pani nawet telefon naładuje. No patrz, działa. Czy my się ocieramy o doskonałość w tym samochodzie? Tak się zastanawiam, wiesz?
Jego praktyczność.
Bo auto jest mega reprezentacyjne. Schowków ile? Jeden, dwa, trzy. Lustro.
Lusterko oświetlone, pani kochana, to coś dla pani.
Co to za stereotypy? Się więcej czasu zajmuję się spoglądaniem, bla, się zdenerwowałam.
Ja tylko powiedziałem, że są lampeczki w lusterku, no co ty? Co myślę, że dalszą część programu zrobimy w takiej formie. Oni zrobili też taki samochód, który ma tą zaletę Mustanga w postaci tego, że, że tam jest fajny silnik, że to auto jest takie, no nie da się go pomylić z niczym innym. Masz tak, że przeraża ciebie wielkość tego samochodu?
Nie, nie.
W sensie...
Pierwszy raz nim jedziemy. Pierwszy raz yy, o nim rozmawiamy jako o rzeczy, którą yy, widzieliśmy i dotykaliśmy, którą jechaliśmy. I nie mamy takiej rzeczy, do której moglibyśmy się przyczepić. Chciałam tylko powiedzieć, że ten odcinek pewnie już by się teraz kończył, ale pomyliłam drogę.
Gdzie jest ta lista tematów zastępczych?
Podobno za szybko jeżdżę.
Nie.
No prawda?
Nie.
Jest taka rzecz, która ci tu nie pasuje.
Nie. Nie, nie znalazłem i to jest najlepsze. No warto, naprawdę warto. Nawet jeżeli nie myślicie o zakupie takiego samochodu, to warto sobie zobaczyć, yy, jak...
Tak, tak. Dokąd zmierzamy w Fordzie? Bo mam wrażenie, że to jest właśnie taka wizja naszej przyszłości.
Dokładnie. Dokładnie. Co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia.